Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał na temat wieżowca, który powstanie na warszawskiej Woli. Mowa o apartamentowcu Liberty Residence. Niektórzy nazywają budynek ten Liberty Tower. Nowa inwestycja zapewnić ma dostęp do wysokiej klasy apartamentów we wspaniałej lokalizacji, mianowicie w biznesowej części Woli, niedaleko słynnych browarów warszawskich. Obecnie działka, na której powstanie wieżowiec, jest ogrodzona i odpowiednio oznaczona. Pierwsze prace już się rozpoczęły i wygląda na to, że będzie to jeden z zapowiedzianych wieżowców, które w Warszawie powstaną najszybciej. Jak cały projekt wygląda w szczegółach, o tym więcej w dalszej części materiału. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji kanału. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu inwestmap.pl pod tytułem Ruszyły pierwsze przygotowania związane z budową nowego wieżowca w centrum Warszawy. Autor artykułu nie podpisał się. Oraz artykuł na portalu raportwarszawski.pl pod tytułem Liberty Residence, 140-metrowy mieszkaniowiec, powstanie na Woli, wpisuje się w nowy trend. Autorstwa pana Piotra Wróblewskiego. Warszawskie wieżowce są niezwykle ciekawym tematem. Wiele słyszy się o powstawaniu nowych budynków, jednak tylko nieliczne z zapowiedzi faktycznie potem uda się wybudować. Apartamentowiec Liberty Residence powstanie już niemal na pewno, ponieważ pierwsze prace przygotowawcze do realizacji wieżowca zaczynają być wykonywane. Teren inwestycji został już ogrodzony oraz oznaczony banerami reklamującymi wieżowiec. Rozpoczęły się już nawet pierwsze wykopy. Na terenie działki widać góry z ziemi, co świadczy, że wykonawca prężnie przygotowuje się do realizacji inwestycji. W wykopach widać pozostałości poprzednich budynków, które stały na tej działce. Nastała pora, aby więcej Wam opowiedzieć o działce, na której powstanie wieżowiec Liberty Residence. Działka, na której powstanie apartamentowiec, przez lata była jednym z najbardziej prestiżowych, niezagospodarowanych gruntów w Warszawie. W sąsiedztwie znajdują się m.in. popularne browary warszawskie oraz fabryka Norblina. Teren ten został zakupiony przez firmę Resi Capital. Spółka należy do dewelopera Cavatina Group i planuje tu zbudować wieżowiec Liberty Residence z około 500 mieszkaniami. Nad projektem pracuje zespół Cavatina z biurem projektowym Epstein. Jak czytamy w źródle, we wrześniu spółka odpowiedzialna za budowę wieżowca złożyła wniosek o pozwolenie na budowę w Urzędzie Miasta. Wniosek dotyczy pozwolenia na budowę wysokościowego budynku mieszkalnego wielorodzinnego z usługami w parterze i garażem podziemnym z zagospodarowaniem terenu.
infrastrukturą drogową i techniczną. A co znajdziemy w wybudowanym wieżowcu? Zgodnie z przedstawioną wstępną koncepcją Liberty Residence ma być projektem wysokościowym i dostarczyć około 500 mieszkań w niezwykle atrakcyjnej lokalizacji w dzielnicy Wola w Warszawie. Prawdopodobna ostateczna wysokość tego budynku wyniesie 140 metrów. Koncepcja zakłada budowę trzykondygnacyjnego podziemnego parkingu z ponad 200 miejscami postojowymi. W parterach Liberty Residence miałyby znaleźć się lokale usługowe o łącznej powierzchni 1000 całkowitej powierzchni najmu oraz przestronne lobby. Deweloper planuje zaoferować mieszkania jedno-, dwu-, trzy-, cztero- i pięciopokojowe o metrażach od 25 do 180 m2. Liberty Residence powstanie w bezpośrednim sąsiedztwie zabytkowych fragmentów muru i bramek getta warszawskiego. Jak wypowiada się Mirosława Płużek, prezeska zarządu Resi Capital, której wypowiedź czytamy na portalu Property Design. Chcemy, aby Liberty Residence składał się z wieży oraz niższego skrzydła wzdłuż ulicy Grzybowskiej, w którym przewidujemy także dwukondygnacyjne podcienie. Dodatkowo zaproponujemy zielone tarasy na wysokości 10 i 17 piętra. Nad tą koncepcją pracuje zespół architektów Cavatina we współpracy z międzynarodowym, renomowanym biurem projektowym Epstein. Wieżowiec bez wątpienia wpisuje się w nowy trend wysokościowy w stolicy. Coraz bardziej inwestuje się w mieszkania aniżeli biura, z których korzysta coraz mniej firm. A raczej wiele firm nadal korzysta z biur, ale w dużo mniejszym zakresie, ponieważ wielu pracowników obecnie realizuje swoją pracę zdalnie. Wielki wpływ na taki stan rzeczy miały ostatnie lata. Mam na myśli wydarzenia, które miały miejsce od 2020 roku. Fakty są takie, że wielu deweloperów woli obecnie większe środki przeznaczać na inwestycje w apartamenty, aniżeli biura, ponieważ tam widzą większą możliwość zysku. Osobiście sądzę, że apartamenty w wieżowcu sprzedadzą się bardzo szybko, a doskonała lokalizacja jeszcze podbije ich cenę. Choć według raportów ceny mieszkań w ostatnim czasie nieco poszły w dół. Jestem ciekawy, co wy sądzicie na temat wieżowca Liberty Residence. Podoba wam się ten projekt? Bardzo proszę o zostawienie opinii w komentarzu. Zachęcam również do subskrypcji kanału i obejrzenia filmu na temat wieżowca Warsaw One. Na teraz się żegnam, wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.